Widzowie, siemanko, z tej strony Prezes Roblox. Znowu zapominam jak zwykle. A dzisiaj gramy sobie Brookhaven. Ostatnio nie kupiliśmy wszystkich party, dlatego dzisiaj sobie kupujemy wszystkie party. Weźmiemy sobie byle jaki domek. I tutaj mamy party, oczywiście. Najpierw sobie te birthday party zrobimy. Infrator, no nie ma graczy ogólnie na serwerze, bo to prywatny. Więc kupujemy sobie za dwadzieścia pięć robuxów. Dobra, tutaj mamy takie baloniki jakieś. Jak widać. Mamy jakiś tutaj taki mościk z balonów, tak jakby takie, że prosto się przechodzi. I wielki napis Happy Birthday. Z tego co wiem już, to tu są różne kraje. I teraz szkoda, że ogólnie nie ma polskiego. <clears throat> Ale na pewno no jest Happy Birthday. I ogólnie tu mamy ten tort. Jak się zje go do końca, to on się resetuje ogólnie, widzowie. Zjem go do końca i zobaczycie. A i się resetuje. Nie da się dmuchać. No tutaj takie happy birthday, taką czapeczkę. Na urodziny to się przyda. Mhm. Mamy tu taką muzyczkę, którą mogę wam na chwilę podgłosić. Nasza muzyczka, muzyczka. Można ją wyłączyć i ściszyć teraz wszystko. Kubeczki są, kubeczki. Tu są te piekarniki. No, to wiadomo, że tu piekarniki w sumie. O, a tutaj są na przykład lizaki, tylko ich nie można wziąć. To jest akurat szkoda i szkoda jest taka, że trzeba znowu kupywać, bo to jest jednorazowe. To są minus. Tu taki spadający ta.
No i wiadomo. Tu nic nie ma już takie... O, ubikacja, tu balony jakieś. Spróbujemy sobie znaleźć konfetti, znajdziemy. Powinien być napis Happy Birthday. Ale nie ma. To się zbugowało chyba. Wata cukrowa. I konfetti! Jest! Można sobie kubeczki wziąć, kolkę. No nie da się niestety, ale można. Jakimś cudem. Dobra, teraz wypróbujemy naszą kolejną imprezkę. End party. No i teraz trzeba od nowa kupować. Tańcz impreza. I mamy jeszcze taką parę. Tańcz impreza. Se kupimy. Mm. Dobra. I możemy sobie tańczyć, jak widać. Oferuje to nam też muzykę. I możemy sobie ogólnie tańczyć, jak widać. Możemy sobie też ogólnie... Są takie muzyczki. Mm. Co nam to oferuje ogólnie? Tu mamy takie laski, tak jakby. Zanim to coś ściszymy gra. Zobaczmy, jak to w nocy się spisze. Te laski takie. I one się tak... Tak się, tak się świecą trochę. Kula disco. I w sumie zobaczmy, co jest na górze. Tu jest taka wytwórnia konfetti. Kolejna, bo to jest taki dół. To są takie te, tak jakby gwiazdki. Światełka. Na pewno Happy Birthday użyję też, jak będę miał urodziny. Tylko szkoda, że trzeba na nie wydawać robuxy. Można sobie dodać ogólnie ten. Prezes Roblox Night.
Ja. Najlepszym. Bo to jest dla mnie impreza. Więc widzowie, idziemy sobie gdzieś indziej. Sorry ogólnie, bo mi coś spadło. Yy, więc widzowie, znaczy nie gdzie indziej, tylko dobra, skończmy party. I robimy sobie nowe party. Czyli taco party. Yy, dwadzieścia pięć robuxów. trzysta mi zostanie akurat równo. I teraz mamy piniatę. Ja nie wiedziałem, że to jest piniata. I takie taco, to akurat wiedziałem. Ktoś do mnie dołączył. Sorry, ale muszę chyba... Dobra, nie będę kikował. Muszę sobie wejść do mojego domu. Tworzę dom. Na prywatny serwer C to ma. I możemy sobie to tak zbić. Dobra, tu mamy jakieś te. No i mamy zbite znowu. Dobra. Tutaj mamy jakieś znowu takie... Co to jest w ogóle? Nie wiem, co to jest, ale mamy znowu jakieś takie, tak? Mm. Tu jest pralnia. Dobra, to wiadomo, to już wychodzę. To jest takie... O, to jest kolejna piniata chyba. Nie. To nie piniata. Szkoda. Tu kolejny... Nie, to też nie piniata. A da się to jakoś włączyć? Nie. Mistrz gri- grillu. Mogę sobie robić grilla na imprezę. Dobra. Robi się grill. O, mamy kolkę, co to jest? Jakieś liza... Cheetosy! Tutaj mamy ten, który się pali. No i to wszystko w sumie. Więc mam nadzieję, że wam się spodobało i do widzenia. Dobra, trzeba ją malutko skikować ogólnie jeszcze i do widzenia.